Dzień dobry, mamy piątek, czwartego kwietnia. Nasze obozowisko na pustyni powoli budzi się do życia. E, Śniadanie jest już gotowe, więc już co po niektórzy śniadają.
مرحبا يا سادات، مرحبا يا مولاي، مرحبا يا سادات، مرحبا وباللي زارنا، مرحبا يا سادات، مرحبا وباللي زارنا، مرحبا يا سادات، مرحبا وباللي زارنا.
Zatrzymaliśmy się na pierwszy punkt programu. Wchodzimy do jaskini, w której są ryty naskalne.
وعليك وطاح الندى، مراكش وهي الحمراء وانتيا باب الصحراء، مراكش وهي الحمراء وانتيا باب الصحراء. مرحبا ويا سادات، مرحبا ويا مولاي، مرحبا يا سادات، مرحبا ويا مولاي، مرحبا هو باللي زارنا، مرحبا هو باللي زارنا، مرحبا وباللي زارنا، مرحبا وباللي زارنا.
Myślałem, że idziemy oglądać jakieś ryty naskalne, a tu przyszliśmy oglądać wodę.
Leczymy skaleczoną ranę. Zobaczymy, czy to zadziała. Specyfik.
Ale tak czuję. Tak jak spiryt z wodą utlenioną.
Okej.
No bywa i tak.
مرحبا يا سادات، مرحبا وباللي زارنا، مرحبا يا سادات، مرحبا باللي زارنا، مرحبا يا سادات.
Dojechaliśmy do kolejnego przystanku z rytami naskalnymi. Tutaj część osób e, obserwuje antylopę. Tu musimy podejść i zobaczyć, czym się zafascynowała nasza grupa.
Another woman with a kitchen equipment.
Inna kobieta, y, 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 co ma jakieś garnki w ręku, też kuchenne urządzenia.
يا سادات مرحبا وباللي زار، مرحبا يا لالا، مرحبا وباللي زارنا.
Cudownie, to jest to, o czym marzyłem. To jest to, czego oczekiwałem. Dzisiejszy dzień rekompensuje wczorajsze niewielkie, podkreślam, niewielkie niedogodności.
Kolejne stanowisko. Wygląda na to, że jest tu tego bardzo, bardzo dużo. I tym razem jesteśmy przy rysunkach sprzed ośmiu tysięcy lat.
Normalnie jeszcze dawno nie było tak, żeby się wszyscy rzucili na jedzenie.
Zwłaszcza ci, którzy mówili, że nie głodni są.
Czy ty nie rozumiesz szydery? Uwaga, nagrywam. Mm. Mm.
Co tu znaleźliście?
Gramy w, w snookera.
Jak to się nazywa?
Troszkę wysoko było, ale bardzo ładne ujęcie na nasz obóz mamy. Jeszcze tam druga część. Pięknie tu.
Zwycięzcy? Normalnie. Zobaczcie, jak jesteśmy wysoko.
Ale idzie, dajesz. Normalnie zwycięzca. Idę, to za chwilę, idę rozdziewiczać wydmę. O, to jest moja stopa, a przede mną wydma.